Żeby był tutaj PO rządziło, to byśmy mieli 20 razy więcej ludzi. Ludzi, którzy już tutaj, tu byśmy umierali wszyscy.
Niech ktoś spróbuje na siłę igłę wbić.
Są leki, amantadyna, tam inwerktyna, sporo jest leków przeciwwirusowych. Grypę się leczy, COVID-a też można leczyć.
Tyle trzeba się szczepić. Mało tego, trzeba na chama ich doprowadzać do szczepienia. Wszyscy musimy się szczepić.
Rozumiem, czyli jest pan za przymusem szczepień, tak?
Nie, nie jestem za przymusem. Po prostu trzeba się szczepić, nie na siłę. No normalnie, no inteligentnie tak podejść do tego, ale nie na siłę, nie na siłę.
Na siłę nie, czyli bardziej
Ja preferuję szczepienia takie, tak jak nasz rząd, czyli łagodne, takie spokojne, ale nic na siłę.
<laughs> Ściema.
koronawirusa.
Jebać covida.
Rozumiem. Okej, i teraz w Europie sporo mówi się o przymusowych lockdownach dla niezaszczepionych. Co pan uważa na ten temat?
Nie wiem. To ściema, jedna wielka ściema.
Rozumiem. A dlaczego ściema?
Bo ściema, bo kłamią, telewizja kłamie.
Okej.
Lockdowny dla niezaszczepionych?
Tak, mówi się o tym teraz w Europie.
Ostro, niech próbują.
Jebać covida.
Rozumiem. A w Polsce co panowie myślą o przymusie szczepień?
Dobra.
Bo takie pojawiają się też głosy, że szczepienia mogłyby być przymusowe.
Nie wiem, dla mnie to jest...
No niech mi ktoś spróbuje na siłę igłę wbić.
Tak.
Zobaczymy. Dobra, bo musimy...
Właśnie na piątek jestem zapisany.
Dobrze. I teraz...
I na grypę przy okazji chyba też.
No i super. I teraz...
Także jestem za.
Dobrze, a w Europie...
Na szczepień bardzo złe.
A dlaczego?
No bo dlatego, bo to szczepionki są nowym eksperymentem medycznym, nie są przetestowane, badania ciągle trwają i uważam, że nie można zmusić ludzi do rzeczy, do których nie są na 100% przekonani.
Mhm.
Każdy ma swoje sumienie, wolność wyboru, a po drugie konstytucja nie pozwala na to, żeby cokolwiek obywatelom narzucał.
Rozumiem, bo teraz w Europie mówi się o lockdownie dla niezaszczepionych i pan też jest przeciwny temu.
Mhm. Tak. Przeciwko oczywiście, jak można łamać takie przepisy podstawowe prawa człowieka? To może się skończyć obozami. Tak jak właśnie za Hitlera. To może być tego cały taki efekt. Bo się napuszcza jedną grupę Polaków na drugą grupę Polaków i skłóca się jednych z drugim.
Rozumiem.
A oni tam sobie siedzą i czują się bezpiecznie.
Czyli przymus szczepień.
Łatwiej im się rządzi.
Rozumiem.
50-50.
A dlaczego?
No dlaczego? No przymus na razie taki, no nie mam pojęcia.
Okej, ale bardziej pan patrzy na to z punktu widzenia jakiegoś takiego sceptycyzmu.
Nie wiadomo, co nam wszczepiają w ten sposób.
Okej. A nie przemawiają na przykład do pana jakieś takie różne badania na ten temat, bo tam jednak ich trochę było.
No tak, tylko że jest tyle wypowiedzi z różnych źródeł, że tak powiem, i każdy na swoje ciśnie, najbardziej lekarze, tak?
Mhm. Rozumiem.
A, że tak powiem, źródła niezależne co innego mówią.
Co moglibyśmy zrobić?
No co moglibyśmy, no niewiele, no ja to nic.
Co mogłoby państwo zrobić? Może nie my.
Ja nie mam takiej możliwości.
Nie, no tak, ale pana zdaniem co państwo powinno zrobić?
Jakie państwo?
No państwo polskie, rząd.
Znaczy PiS, tak?
Tak, no rząd.
PiS jest wspaniały. Ręce podnoszę. PiS kocham. A co PO by zrobiło? Żeby był tutaj PO rządziło, to byśmy mieli 20 razy więcej ludzi. Ludzi, którzy już tutaj, tu byśmy umierali wszyscy na stojąco, jakby PO rządziło. A PiS dzięki temu, tej wspaniałej partii, którą kocham, PiS, to jest ilu jest, no. A co mogą zrobić w tym wypadku? Mają tyle problemów, mają tą białoruską komedię i takie inne, no. I co, źle mówię?
Może niekoniecznie, bo to różnie z tym bywa. Może komuś coś nie pozwala zdrowie, no nie mam pojęcia, jak do tego podejść, ale w każdym razie za lockdownem jestem, dla niezaszczepionych.
Dobrze. I w Polsce również, tak? Za jakimiś takimi specjalnymi restrykcjami dla niezaszczepionych?
Oczywiście. Czy specjalnymi, może po prostu, żeby im utrudnić trochę życie, żeby zmotywować do szczepienia. Żeby się sami zmotywowali, o może tak.
Okej, rozumiem.
To znaczy przymus może bezpośrednio nie, ale jakaś motywacja po prostu.
Przymusem?
Tak, żeby po prostu ich zmotywować.
Rozumiem.
Może na siłę nie wyłapywać na ulicy, no bo to może trochę niehumanitarne, ale jakiś tam przymus, że tak powiem, psychologiczny.
Rozumiem. A taka motywacja bardziej pozytywna czy negatywna?
Może bardziej pozytywna, że jak będzie zaszczepiony, to gdzieś może pójść, gdzieś pojechać.
Czy jakieś...
No to jest każdego człowieka, że tak powiem, dobrowolna, no nie wiem, jak to ładnie nazwać, kurde. No to jest na siłę wszystko, tak? Robione, tak? W ten sposób.
Okej. Podobnie przy przymusie szczepień, tak?
No i oczywiście, no to przymusowe jest, no ale to nie powinno być. Moje zdanie tak jest, a czy tak będzie zrobione, no wiadomo, też dużo ludzi wychodzi w innych krajach na ulicę i się burzą przeciwko temu, przykładowo gdzieś tam był chyba w Holandii bodajże protesty.
Mhm. Tak.
Są leki, amantadyna, tam inwerktyna, sporo jest leków przeciwwirusowych. Grypę się leczy, COVID-a też można leczyć. I nie tylko szczepionka. Ale mamy teraz taką sytuację, że trafia człowiek do szpitala z powodu właśnie przeziębienia czy tam jakichś symptomów właśnie grypowych i się robi im mu test, prawda?
Mhm.
I robi mu się test, wychodzi na przykład, że nie jest pozytywny, no to leczy się go na grypę. A jak jest pozytywny, to się go nie leczy, bo pomaga tylko szczepionka przecież, tak? Magiczny eliksir pomoże, a innych lekarstw nie ma na to. I to w tym jest problem, że ludzie dlatego umierają.
No trzeba się szczepić. Dla siebie, dla bliskich, dla wszystkich trzeba.
Rozumiem. Rozumiem. I w Europie teraz mówi się o wprowadzeniu lockdownu dla niezaszczepionych. Co pani o tym uważa?
No wie pan co, nie mam pojęcia, nie wiem. Nie wiem, jakby było lepiej.
Okej, a czy szczepienia pani zdaniem powinny być przymusowe?
Powinni być. Skoro ludzie po prostu nie rozumieją i nie wiedzą, że tak trzeba, no to powinni być.